Witam, witam, witam serdecznie <clears throat> wszystkie osoby spod znaku bliźniąt. Będzie to krótkie czytanie, ale taki wgląd, słuchajcie, ten sierpień, długi miesiąc, więc może wiele się wydarzyć. A my sobie zobaczymy, co tutaj karty chcą powiedzieć, dla Was przekazać na ten sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty dla znaku bliźniąt, dla osób spod znaku bliźniąt. Ja zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrypcji kanału, byście byli na bieżąco z filmikami, które nagrywam. Jeśli nie chce się Tobie pisać w komentarzu nic, to zostaw po prostu serducho, że tu byłeś, że tu byłaś i będę bardzo wdzięczna. Jaki to sierpień dla znaku bliźniąt? Jaki to będzie sierpień dla Was, kochane bliźnięta? Jaki to będzie miesiąc? dziesięć buław. Wy macie tego urana. Intensywność. Ok. On tu zwrócony jest. Tu jest dużo ognia. I dwójka buław, czyli sam ogień. O kurczę. O kurczę, ale nie ma wielkich arkan. Więc myślę, że sobie tutaj poradzicie. A, sąd ostateczny, rozliczenie się. Macie jednak wielkie arkana w tle. Rozliczenie się z przeszłością dla niektórych z Was. I słuchajcie, jesteście <laughs> jako znak powietrza, nie? Następny, ostatni, który robię. Wiadomo. I naprawdę <laughs> w znakach powietrza jest jakieś takie właśnie zakończenie jakichś trudnych sytuacji albo jakiejś przeszłości. E, no, ale ja Wam zaraz wytłumaczę, o co chodzi. Zobaczymy sobie, co jeszcze karty Tarota chcą powiedzieć dla Was. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Główna energia sierpnia dla bliźniąt. Główna energia, jaka będzie tu Wam towarzyszyła. Czwórka buław. Mhm. Czyli znowu ogień. Co z tym zrobić? Jak wykorzystać tą energię? Jak wykorzystać tą energię? Co z nią można zrobić? Królowa buław. Dalej ogień. Mój kochanie, żebyście się nie wypalili. <laughs> No. Nie ma w ogóle waszej energii. Bo sąd ostateczny też jest ogniem. Nie? Co przyjdzie niespodziewanie? Zobaczmy, co przyjdzie niespodziewanie do was. Hmm?
A, ziemia. Okej, nareszcie coś trwałego. No to dobrze. Wynik, rezultat tego miesiąca. Wynik, rezultat. Sprawiedliwość. Mm, jest wielkie arkanum. Mocne, mocne, ale dobre. W takim sensie, że no, u was przechodzi do jakiegoś przełomu. Nie? Przełomu wyjścia poza iluzję, tylko widzicie coś jaśniej, wyraźniej, lampka wam się zapala. I jedno przesłanie dla was na ten miesiąc, bliźnięta sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty. szesnaście. Mhm. Dobra, słuchajcie, dla mnie ten miesiąc, jak patrzę, no, dla was ten miesiąc, jak patrzę, to moje tutaj rozpoznanie jest takie, że pewien etap, który tłumisz w sobie, drogi, drogi bliźniaku. Ty naprawdę mocno w sobie będziesz tłumił coś, jakieś emocje, jakieś y, porażki, jakąś, jakiś problem, jakieś obciążające energetycznie ciebie. Ty będziesz to tłumił, bo za dużo tego wszystkiego gdzieś tam ci się nazbierało, bo za dużo tego wszystkiego gdzieś tam spadło na twoje barki. Ale ja widzę tu osobę, która nie poddaje się, tak? Nie poddaje się mimo tego obciążenia, mimo tego przytłoczenia i intensywnie działa w tym kierunku, żeby to znieść, żeby to zwalić z siebie. Działa, czyli ma pomysł, robi coś w tym kierunku. Ehm, tak intensywnie coś tam, bo on tu patrzy, on tutaj w tą stronę jest zwrócony, do tego tłumienia, nie? Tych wewnętrznych w tobie jakichś przytłaczających sytuacji. I pokazują się przed wami możliwości. Możliwości. Co prawda dwójka buław jest takim zatrzymaniem i zrobieniem planu. A więc myślę, że ten plan, wy już będziecie trzymali tą buławę i przed wami pojawia się ogromna możliwość, ogromne możliwości, które będziesz widział jak z lotu ptaka, dokąd zmierzasz, gdzie chcesz lecieć. Nie? Tu jest lot, tu jest lot, tu jest możliwość.
Nie tylko jedna możliwość działania w kierunku właśnie wywalenia z siebie tego, co tak mocno tłumisz. Zakończenia. dziesięć buław to jest też jakiś, jakiś etap dokończenia, zakończenia. Więc bardzo ognisty, bardzo intensywny, z wieloma możliwościami miesiąc. Nie? Gdzie robisz plan, gdzie wybierasz odpowiednią drogę, gdzie wiesz, dokąd masz zmierzać, wiesz, jak to zrobić, jak się tego pozbyć. Nie? No i oczywiście mamy dalej ogień, czyli ten miesiąc będzie takim miesiącem, gdzie chodzi o dom, o rodzinę, o bezpieczeństwo, o radość. Czyli będziesz dążył do tego, żeby tu była radość w twoim życiu, by tu było więcej śmiechu, by było jakieś takie spotkania, gdzie możesz czuć, mieć takie poczucie, że chcesz spokoju, że chcesz dostatku, tak? Ty będziesz do tego dążył, bo tutaj przed tobą otwierają się duże możliwości. A więc będzie tu dążenie do spokoju, dążenie do zadowolenia, dążenie do stabilności, do yy, świętowania. Bo czwórka to dom, świętowanie, stabilizacja przede wszystkim. Nie? Mocna, mocna stabilizacja. Co z tym zrobić, żeby tak było? No przede wszystkim ogień znowu, ale to jest ta królowa. Ty nie musisz być kobietą, mężczyzną, to jest energia królowej, która mówi, ja ufam sobie i wiem, co robić. Ja tutaj wiem, że mam zdolności, wiem, że chcę się spełnić, wiem, że chcę zadziałać, wiem, że chcę zadbać o siebie, o dom, o rodzinę, o bezpieczeństwo. O to ona tu wprowadza, co zrobić? Wprowadzić równowagę między życiem zawodowym, prywatnym, działać konkretnie, zaufać sobie, nie? I być bardzo kreatywnym, bardzo kreatywnym. To, co chcesz, żeby tak się zadziało, to, co pragniesz, zaufaj sobie, rób to, działaj. Nie? <clears throat> Ona ma ogromne możliwości i potencjał. Nie? I co przychodzi niespodziewanie? Zobaczcie, podczas tego działania, podczas tego uświadomienia sobie, że mam wiele możliwości i opcji, żeby wyrzucić te tłumienie w sobie, przychodzi do was dostatek, bezpieczeństwo. Dochodzi, przychodzi praca, przychodzą pieniądze, przychodzą jakieś, mówię, bo ten sąd ostateczny to jest osądzenie, czyli tu przychodzi jakaś, jakieś rozliczenie się z kimś, z czymś, coś, co było wasze, coś, co dla was jest ważne, czyli to bezpieczeństwo materialne, finansowe.
Sukces. Przychodzi nagle sukces. No. Wszystko zaczyna się układać. A więc tutaj może być pomoc od innych, to mogą być niespodziewany wpływ gotówki, to może być osoba, z którą współpracujesz, która ma potężne pieniądze, osoba, która jest bardzo, jest wypłacalna, albo po prostu przychodzą do ciebie jakieś zasoby, zasoby. I tak mi się tutaj z tym sądem ostatecznym, że wychodzisz poza iluzję, czyli zapala ci się światło i niespodziewanie przychodzą tutaj jakieś sprawy, które należałoby tutaj doprowadzić do, do zamknięcia, do zakończenia, tak? I kończy się miesiąc sprawiedliwością, kończy się ta cała sytuacja, która tutaj się pojawia, to jest sprawiedliwość. Zobaczcie. Sprawiedliwości staje się zadość. To, co tu tłumisz, to, w którym kierunku działasz, to, gdzie otwierasz się na różne możliwości, kończy się taką, takim wprowadzeniem harmonii, równowagi, takim sprawiedliwości stało się zadość, tak jak powiedziałam. A więc wygrasz tutaj, wygrywasz. Tu jest uczciwość, to wszystko, co miało być ci dane, wyrównane, teraz to otrzymujesz. Czyli dzięki temu dochodzi do sprawiedliwego zakończenia jakiegoś trudnego dla ciebie etapu. Czy to sprawy papierowe, papierkowe, dokumentacyjne, sądowe, czy cokolwiek to jest, nie? Tutaj jest uzyskanie tej sprawiedliwości, otrzymanie tej sprawiedliwości. No i macie wyrocznie szesnaście, szesnaście, czyli siedem. Co tu dla was? <laughs> Czego się śmieję? No właśnie. Miesiąc materialnego i duchowego dostatku. Zobaczcie, widzicie, mówiłam. Tutaj ktoś czeka na kasę. Bardzo pozytywna karta, która wskazuje na wysoką umiejętność. Umiejętność dawania i wywierania dobrego wpływu. Nawet przy wielkich zasobach. Tutaj potrzeba ci wielkiej wiary w siebie i wiara, że góra cię obdarzy hojnością. Jest to dostatek, jest to charyzma. Ta królowa buław jest charyzmatyczna. Jest to przyciąganie, jest to karta dobrobytu, dostatku. Mhm.
A więc, jaka tutaj jest porada? Jeżeli możesz, to daj innym narzędzia potrzebne do odniesienia sukcesu. Daj wędkarzowi wędkę, a farmerowi ziarno, a nie gotowy produkt. Jeżeli możesz, to wspomóż swojego przyjaciela w sposób, który do, da mu szansę na bardziej efektywne działanie. A wtedy uzyskasz wsparcie materialne, dostaniesz nagrodę. Wszechświat będzie chciał cię obdarować. I możesz dostać też bardzo dobrą radę. Tak czy tak, jest to wspaniała karta, która mówi o dostatku i materii ziemskiej. <laughs> Ja wam tego życzę z całego serca. Z całego serca. A więc chodzi tutaj o wyrównanie, o to, żeby tu do was napłynęły jakieś dary. Dary, które wam się należą. Nie? A więc jest to miesiąc wychodzenia z tego, co cię tak mocno męczy, gdzie otwierają się przed tobą potężne możliwości. Wszystkiego dobrego, buziaki, pozdrawiam. Pa, pa.